Ten starszy człowiek w czerwonym płaszczu zarzuconym na ramię ma na imię Noe. Spróbuj powtórzyć to imię. Popatrz, jak zachowuje się Noe. Patrzy w niebo, a prawą ręką dotyka serca. W ten sposób chce wyrazić swoją wielką miłość do Boga. Kocha Boga z całego serca i jest Mu posłuszny. Noe zawsze chce wykonywać wszystko, co Bóg mu rozkaże. To naprawdę dobry człowiek. Bóg powierzył Noemu wielkie zadanie. Kazał mu zbudować ogromny statek. Statek ma być tak duży, że jego budowa wymaga bardzo długiego czasu. Spójrz jeszcze raz na obrazek. Z przodu widać ciężko pracujących ludzi. Są to synowie Noego. W głębi za nimi możesz zobaczyć zbudowany statek. Czy wiesz, dlaczego Bóg kazał zbudować tak duży statek? Ponieważ chce spuścić na ziemię potężne deszcze. Deszcze te mają padać tak długo, aż cała ziemia, wszystkie domy, drzewa i góry zostaną przykryte wodą. We wnętrzu statku będzie sucho i bezpiecznie. W ten sposób Bóg chce uratować Noego i jego rodzinę. Jak ma na imię człowiek trzymający rękę na sercu? Co Bóg mu rozkazał? Dlaczego buduje ten statek? Czy ja, podobnie jak Noe, czynię to, czego Bóg ode mnie wymaga? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.